Witam, moi drodzy. Dziś powiem Wam coś, co może wstrząsnąć Waszym obrazem historii religii, bo mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że święte księgi uznawane przez miliony ludzi za niezmienne i bosko natchnione były przez tysiące lat wielokrotnie poprawiane, skracane, rozszerzane i selekcjonowane. To nie były drobne korekty, to były decyzje, które zmieniły całą duchową i kulturową historię świata. Wyobraźcie sobie, że pierwszą wielką czystkę przeprowadzono w Jamanii, zaś specjalni korektorzy Kościoła ustalili i zdecydowali, które księgi będą święte, a które uznają za niewygodne apokryfy. Tak, niewygodne, bo nie pasowały do polityki religijnej. Już wtedy święte słowa zaczęto filtrować przez ludzką rękę. Potem przyszedł rok 325, Sobór Nicejski, tam dokonano kolejnej edycji, zaś po raz kolejny korektorzy i specjaliści kościelni zdecydowali i znowu solidnie okroili i przerobili Pismo Święte w sensie tego, co za właściwym uznane przez nich zostało. Bo to ludzie decydowali, co jest Słowem Bożym, a nie Bóg. Zaś w roku 383 papież Damazy I nakazał stworzenia wulgaty, kolejnego odgórnego przeredagowania tekstów. To nie był drobny przekład, to był kolejny filtr nakładany na święte słowa. A później weszli masoryci i oni dopiero zamknęli temat w VII i VIII wieku, ustalili nawet kolejność zdań i słów, definitywnie decydując o tym, jak ma wyglądać boski tekst. I zgadnijcie co, to też nie był koniec. W kolejnych wiekach usuwano całe księgi, całe nauki, całe prawdy. Wszystko, co było zbyt mocne, zbyt niewygodne, zbyt sprzeczne z interesami Kościoła. A więc zanim ktoś powie wam, że święte księgi są niezmienne, zastanówcie się, ile razy zostały przepisane, skorygowane i przerobione przez zwykłych ludzi, nie przez Boga, i ile prawdy przy tym zniknęło. I właśnie dlatego warto wiedzieć, jak naprawdę wygląda droga świętych ksiąg, zanim trafiły do naszych rąk. Dziękuję wam za oglądanie. Prawda jest trudna, ale zawsze warto ją poznać.